Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, bardzo się cieszę, że znowu wybraliście SŁOWO ŻYCIA. Raduje się moje i nasze serce wydawców właśnie kolejnego odcinka, że wspólnie poszukujemy mądrości. I tę mądrość, roztropność znajdujemy u Jezusa Chrystusa. Oddajmy zatem głos naszemu mistrzowi, nauczycielowi i Panu. Zapraszam do wysłuchania słów Ewangelii przepisanych przez Kościół na 32. niedzielę w ciągu roku. Zapraszam.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Pan Młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłyby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan Młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę, powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Siostry i bracia, drodzy internauci, czuwamy i wyglądamy Pana, który ma nadejść, ale gdy długo czekamy, to możemy być czasami znużeni. W tych dniach listopadowych minionego już tygodnia i w kolejnym tygodniu, który rozpoczynamy, gdy odwiedzamy groby naszych bliskich zmarłych, spoglądamy na nekrologii i daty. Jedni przeżyli wiele lat, inni bardzo mało, inni mówimy akurat, ale zawsze przeżyliśmy za mało. Pan Jezus uwrażliwia nas na czuwanie. Bądźcie gotowi, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy Pan Młody nadejdzie. Dzisiaj zastanawiamy się, co Jezus ma na myśli w tej przepięknej perykopie Ewangelii. 10 panien, 5 rozsądnych, 5 nieroztropnych, 10 deka.
W języku greckim deka to właśnie taka mała grupa, do której my zawsze sprowadzamy przecież każdą inną naszą miarę. Coś mówimy ilość kilogramów, potem schodzimy do gramów, dekagramów, deka 10. Malutka, piękna wspólnota. I właśnie w tej wspólnocie zauważamy ludzi rozsądnych i nieroztropnych. I tutaj ciekawe, że w pierwszych wydaniach Pisma Świętego, i tego mi osobiście brakuje, było nazwane wprost mądry i głupi. Dzisiaj w XXI wieku wielu będzie nas oskarżało o daleko idące podziały, o wprowadzanie jakichś granic, cezur, ale tak naprawdę chodzi o mądrość i o głupotę. Stary Testament mówił bardzo wyraźnie, a jest to w psalmie. Rzekł głupi w sercu swoim, Boga nie ma, a mądry, albo ten lepiej powiedziawszy słowami Biblii, mądrość posiadł ten, który odkrył Boga i znalazł się w jego ramionach. Co zatem dzisiaj Jezus do nas mówi?
Wydawałoby się nam, że dziwne. 10 panien wychodzi na spotkanie jednego pana młodego. 10 deka, jak słyszeliśmy, mała wspólnota. Wydaje się, że jest to część za całość, ta część, która reprezentuje wszystkich, że na tą ucztę weselną, na spotkanie z samym Panem Młodym, samym Chrystusem, każdy z nas ma szansę. Cóż zatem oznacza roztropność, mądrość, oczekiwanie? Święty Jan Paweł II wielokrotnie komentując fragmenty, kiedy Jezus mówi czuwajcie, mówi, nie oznacza to nic innego, jak bądźcie gotowi, bądźcie na modlitwie, bądźcie razem z Bogiem. Czy te słowa mają za...
Czy to właśnie to jest tak, księże Adamie, że każdy z nas właśnie jest takim pięknym naczyniem, który daje nam Pan Bóg. Jesteśmy naczyniem. Ale to naczynie, ono ma tylko wtedy wartość, wtedy i tylko wtedy taka implikacja konieczna, kiedy ono jest napełnione oliwą. Bo wtedy ta lampa będzie płonąć, ona będzie oświecała, ona będzie ogrzewała.
Cóż będzie tą naszą oliwą, którą mamy napełniać właśnie w ciągu życia?
No właśnie to jest chyba tak, że skoro my jesteśmy świątyniami Ducha Świętego, dziećmi Bożymi, to nawet nie chyba, tylko wręcz na pewno. Na pewno tą oliwą, tym oczekiwaniem będzie zażyłość z Jezusem. Że jestem człowiekiem wierzącym i praktykującym. Tu nie chodzi o zwykłą pobożność, o praktyki religijne, ale chodzi o to, że ja jestem w relacji z Jezusem. I wtedy mógłbym tak powiedzieć, gdy ktoś powiedziałby mi, że księdza, ja jestem wierzący, ale nie praktykujący, to od razu, to tak jakby rzec, jestem żyjący, ale nie oddychający. Człowiek, który nie oddycha, przepraszam, jest trupem. Ten człowiek umarł.
Wspomina właśnie o świętego Jakuba. Święty Jakub mówi, i złe duchy wierzą i drżą. Wiara bez uczynków jest martwa sama w sobie.
Tak i właśnie za to bardzo dziękuję. Właśnie wiara, czyli podprowadzenie nas do Jezusa, potem wejście w relację taką intymną, zażyłość z Jezusem, a potem to wspólne wędrowanie. Pozwólcie, drodzy internauci, że na koniec taka myśl i też zadanie domowe. Ilu dziadków, ilu rodziców jest smutnych, że w jakiejś rodzinie część dzieci się gdzieś zawieruszyła, pogubiła. My też jako naród się pogubiliśmy. Gdy mówimy o 10 pannach, o tych deka, 5 takich, 5 takich. Szansę ma każdy. Tylko ważne jest, żeby sklep z oliwą był jeszcze otwarty. Bo jeżeli pan nadejdzie w momencie, gdy się nie spodziewamy, a te biblijne sklepy były pozamykane, idźcie i kupcie sobie, a będzie to o północy, to możemy nie zdążyć. Dlatego szansę ma każdy, bo oblubieniec przyjdzie, czy chcemy, czy nie chcemy, czy będziemy jednym z tej piątki, czy jednym z tamtej piątki. Nieważne, bo jesteśmy z tej samej dziesiątki, z tej samej dziesiątki, a dziesiątka to cel. Dlatego wszystkim życzę dziesiątki, dobrego celu, wyboru Jezusa. I proszę was, abyśmy wspólnie, zwłaszcza teraz w tym czasie, gdy mówimy Polska zawsze wierna, Polonia semper fidelis, kiedy mówimy o wielkich wartościach Ewangelii, abyśmy swoim życiem pokazywali, że naprawdę należymy do Pana Jezusa. A Pan Młody przyjdzie. Obyśmy weszli na gody, na ucztę i mogli się radować i cieszyć z tym, który do nas nadchodzi. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże i zapraszam za tydzień na kolejne wydanie Słowa Życia. Dobrego, pięknego, refleksyjnego i pobożnego tygodnia. I uwaga, pamiętajmy o maseczkach, pamiętajmy o maseczkach i pamiętajmy o tym wszystkim, o co powinniśmy zadbać jako ludzie, dla ciała i dla ducha. Maseczka niech chroni nasze ciała, a łaska Boża niechaj chroni naszego ducha. Szczęść Boże.